Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Jakiś czas temu prosiłem was, żebyście napisali na moim fanpage'u, link oczywiście będzie w opisie, e, jakieś pytania do serii o świcie. I pierwsze pytanie jest na temat Lola, czyli napisał Norbert: ja proponuję, żebyś się wypowiedział o tym, co chcą wprowadzić do Lola, a mianowicie czat głosowy. Jakbyś się zdecydował o tym powiedzieć, to fajnie, jakbyś wspomniał o mnie na filmiku. Pozdro. E, tutaj Norbert e, jest fanem, fanem, <laughs> nie tyle co fanem, ale po prostu śledzi tutaj i komentuje na fanpage'u na bieżąco, więc oczywiście Ciebie bardzo pozdrawiam. E, słuchajcie, e, czat głosowy w LoLu to jest e, trudny temat. Trudny temat, bo pierwszy raz już e, powiedzieli o tym w dwa tysiące czternastym roku w maju, że chcą coś takiego wprowadzić. E, ale na początku to nie przeszło, było jeszcze Curse Voice, które to zastępowało, ale wiadomo, e, Liga Legend chciała wbudować coś do siebie typowo, nie, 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 nie programy trzecie, tak to się nazywa? Nie wiem, no mniejsza o to. Chcieli po prostu mieć coś takiego jak w C S-ie, prawda, że możemy się bez problemu komunikować podczas gry. I słuchajcie, jest to dosyć duży problem, no bo wiadomo, w Lidze Legend jak gracie, no to wiecie, że ludzie są dosyć toksyczni i to jest główny taki powód, że po prostu zamiast na czacie pisać, to każdy by po sobie jechał od razu mikrofonem w mikrofon i wiadomo, o co chodzi. Z drugiej strony myślę, że na takim, nie wiem, tam brąz, silver i te goldy, ewentualnie niskie platyny, wiadomo, że i tak no mało skuteczna jest ta komunikacja, o ile w ogóle jest. Natomiast na diamentach w górę myślę, że to by było w porządku, chociaż wiadomo, że tam też ludzie, lu-, w ogóle osoby, które myślą, że na poziomie wyższym, że tak powiem, nie ma hejtu, to się grubo mylą, bo tam jest tego bardzo dużo, jest też dużo trolli, no i osób po prostu, które chcą nam zepsuć grę. I to się zdarza bardzo często, zarówno jak na niskich dywizjach, jak na wiso-, jak na i wysokich, jest ten hejt. I to jest pytanie, bo na wyższych dywizjach komunikacja jest już na dobrym poziomie, powiedzmy, i ludzie zawsze starają się reagować na tam jakieś ganki i, i tak dalej. Wiecie, wiecie o czym mówię. I myślę, że to by było na pewnym sensie okej. Tylko że nadal pozostaje problem, że niektórzy ludzie po prostu by wypowiadali się e, źle. <laughs> Źle to mało powiedziane.
No bo wygląda to jak wygląda, niestety. Mm, więc w sumie to jest trudne, trudne, bo to jest bardzo dobra rzecz, fajny pomysł. Oczywiście ma swoje zalety i one są ogromne, ale niestety główną wadą jest toksycz-, toksyczność graczy mm, i hejt po prostu podczas grania, prawda? Bo jak ktoś przegrywa, to się denerwuje, emocje idą silne z tym związane, deszcz pada strasznie. E, emocje idą z tym związane, no i wiadomo, ludzie po prostu wypluwają to z siebie, piszą i... Ale też jest pytanie, bo jak wiecie, w League of Legends nie grają tylko osoby tam, nie wiem, piętnaście w górę, ale grają też, nie wiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwunaście, trzynastolatki i to też często się zdarza, trzynastolatkowie, tak? Często się zdarza, że takie osoby też piszą niezbyt fajnie na czacie. I w sumie takie możliwość rozma- rozmowy podczas grania by im trochę uniemożliwiała też ten hejt, więc myślę, że pewna część osób byłaby odcięta i tych po prostu hejtów byłoby mniej. To jest takie moje rozumowanie, tak? Ale w każdym bądź razie Nightblue na jednym ze swoich streamów ostatnio powiedział, że w przyszłym miesiącu szykuje się duży patch i powiedział, że nie wie o co, nie wie, nie powie o co dokładnie chodzi, ale um, to są po prostu ludzie myślą, że może właśnie chodzić o voice chat i myślę, że to by było na razie na zasadzie takiego testowania, że po prostu zobaczą, jak to wygląda, czy rzeczywiście trochę się polepszyło, czy ludzie nadal są aż tak toksyczni. Jeżeli byłoby w porządku, to myślę, żeby to zostało, jeżeli nie, no to oczywiście by to usunęli. I czemu akurat wierzyć Nightblue? Słuchajcie, była jedna sytuacja, że Eliska dostawała nerfy, ale to było jeszcze przed zapowiedzią na P B. P B to jest oczywiście serwer testowy, może jeżeli będziecie chcieli, nagram z tego osobny odcinek, ale na P B E nie było w ogóle mowy o nerfach na Eliskę, a Nightblue już przed zapowiedział, że one będą i rzeczywiście jakiś czas później pojawiły się. I stąd są domysły, że po prostu Nightblue jest tam testerem, tak? Testerem tych, wiecie, wszystkich, że, no, że współpracuje z Riotem po prostu. I jest to informacja dosyć prawdopodobna, więc możemy się domyślać, skoro mówi, że będzie duża zmiana, że właśnie ten czat wejdzie. I teraz pytanie, na jak długo i czy to będzie fajnie działać? No oczywiście mi się taki pomysł podoba w sumie, bo ja akurat bardzo często koluję gry, czyli oczywiście mówię co, gdzie, jak, działam jako taki może trener, coś tego typu. I po prostu ja lubię kierować drużyną, lubię kierować grą, czuję się w tym dobrze i dla mnie taki mikrofon E, mikrofon, możliwość komunikowania się podczas gry, to myślę, że to by była dobra opcja, fajna opcja, że na przykład, nie wiem, wiadomo, jak sobie ustawiacie na przykład na T S-ie pod altem, to byście sobie mieli pod altem, sobie rozmawiacie, fajnie, wszystko gra. Więc ym, pozostaje pytanie, czy będzie to, jeżeli wejdzie w przyszłym miesiącu rzeczywiście, to oczywiście chcę nagrać z tego odcinek i pokażę wam co i jak, jak to wygląda, jeśli jesteście ciekawi. Jeśli to nie wejdzie, no to trudno, ale mówię, są plusy i minusy. I teraz pytanie, co przeważa. E, no moim zdaniem plusy. Moim zdaniem plusy, ale tak jak mówię, pozostaje e, wam, pozostawię wam to i sami zadecydujcie. Poczytajcie sobie trochę. Ja na razie się z wami żegnam i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.